Już dawno żaden dokument nie wywołał tyle szumu, co Netflixowy oszust z Tindera. Film opowiada historię Simona Leviev, który podając się za potentata diamentów, uwodził w sieci kobiety, a następnie wyłudzał od nich miliony dolarów. W osławionej produkcji pojawił się też polski akcent. Bezwzględny naciągacz udający syna rosyjsko-izraelskiego miliardera, Lwa Leviewa, sprytem nakłaniał swoje ofiary, żeby brały na niego wielotysięczne pożyczki, po czym rozpływał się w powietrzu. Koniec końców cwany Izraelczyk został pociągnięty do odpowiedzialności za swoje oszustwa, jednak nie te względem kobiet, a wcześniejsze popełnione w Izraelu. Shimon Hayut, bo tak brzmi jego prawdziwie imię, został aresztowany przez Interpol i później skazany na 15 miesięcy aresztu, z czego odsiedział zaledwie 5. Po ogromnym sukcesie dokumentu o podstępnym Lawelasie na zastrzyk popularności mogą liczyć również występujące w obrazie byłe naciągacza Cecilie Fjellhøy, Pernilla Sjöholm i Ayleen Koeleman. Ta ostatnia osobiście przyczyniła się do zatrzymania Hayuta, podając służbom dane lotu, w który mężczyzna udał się z fałszywym paszportem. Po tym, jak będąc jeszcze w związku z Izraelczykiem, Koeleman zorientowała się, że padła ofiarą oszustwa, Holenderka zaczęła masowo wyprzedawać drogocenne ciuchy i akcesoria mężczyzny pod pozorem załatwienia ukochanemu gotówki. W rzeczywistości kobieta chciała po cichu spłacić część długów zaciągniętych na Hayuta, które opiewały na zatrważającą sumę 140 tysięcy dolarów. Co ciekawe, Ayleen pozbyła się niemal wszystkich przedmiotów byłego, w których była posiadaniu, oprócz jednej rzeczy. W najnowszym poście opublikowanym na Instagramie bohaterka dokumentu pochwaliła się, że zostawiła sobie na pamiątkę designerskie okulary należące niegdyś do Hayuta. Tak, to są jego okulary, napisała Koeleman, pokazując język.